Hejka ludzie, to znowu ja, Toxic Rdo. Bardzo, bardzo was przepraszam, ale coś się stało i tak. Mój ostatni filmik, który zrobiłem wcześniej, niestety się nie zapisał, a więc będziemy musieli kontynuować od tego. Tu zacząłem od nowa, ale nie ma po co. Próbowałem zrobić trzeci odcinek wcześniej, ale niestety widzicie, co się stało. Nie zapisało się, ale auto tak. Więc musimy kontynuować od tego. Tak w ogóle. Tylko się zastanawiam, czemu te zombie próbują mnie zabić? Może zazdroszczą, że ja mam tira, a oni nie. No, ja mam tira, a ty nie. Wierszyk dla dzieci od trzech lat. Te opony się całkiem mocno odbijają. Jak na opony. Nie wiem, czy w Earn to Die dwa tysiące dwanaście lub Earn to Die dwa tysiące dwanaście Part dwa można zniszczyć opony, ale wiem, że można w tej części. Wiem, bo już nieraz to zrobiłem. Zaciął się? Już nieraz zniszczyłem opony. O, ale mu tułów odleciał. Ostatni strzał. Niedaleko do tego helikoptera. Może się uda tym razem. Wczoraj, kiedy robiłem y, ten filmik, który niestety się nie zapisał, y, brakowało jeszcze czterystu metrów i byśmy byli tam. No cóż. Bum. To, to, to są wakacje, nie muszę iść do szkoły w Anglii. Bo ja mieszkam w Anglii. Nie wiem czemu, ale na moim laptopie ciągle jakieś reklamy wyskakują. Jeśli wiecie, jak to naprawić, proszę powiedzcie mi. <clears throat> Bardzo się ucieszę. Jak na razie to wszystko, co ja mogę, to przejeżdżać zombie. Uhu, wi, wi.
Jak widzicie, powoli się zbliżamy. Ja oczywiście gram na ziemi, bo czemu nie? Chyba w sumie zaraz będę grał na swoim biurku. Tylko wezmę laptop. O, widzicie, że już setki metrów. No dobra, nie mogę, bo ładowarka jest przyczepiona. Patrzcie, jak blisko. Sam kurde nie pamiętam, czy to było czterysta czy sześćset metrów. W sumie chyba sześćset. No cóż, ulepszymy coś teraz. Uj. O, turbo jeszcze miałem. No całkiem dużo. Doszłem dalej. Doszłem do czterystu wcześniej jednak. Nie mogę kupić opon. Ale boosta oczywiście. Spoko. Możliwe, że dojdziemy tym razem. Tylko bardzo chcę nowe opony. <clears throat> Ale nie no. Jeśli się kupi te pistolety i w ogóle to turbo, to auto w prawdziwym życiu by jechało wolniej, bo to naprawdę musi być bardzo ciężkie. Poza tym skąd on bierze te rzeczy? To mu musi zajmować dużo czasu. A w ogóle, jeśli znacie jakieś inne części Earn to Die, bo ja oczywiście znam trzy: Earn to Die, Earn to Die dwa tysiące dwanaście, Earn to Die dwa tysiące dwanaście Part dwa. Ale jeśli są jeszcze jakieś, to śmiało powiedzcie mi. To chętnie je ten pokażę na YouTubie. Tak samo jak pokazuję te. Jeszcze nie jestem zbyt popularny, ale sądzę, że w końcu będę trochę. Wszystko jest możliwe. Moim snem jest zostać popularnym youtuberem. Jak widzicie, trochę nie potrafię mówić po polsku, ale to dlatego, bo już trochę długo mieszkam w Anglii. Jak widzicie, tam też są gry The Impossible Quiz i The Impossible Quiz dwa, ale w nie na pewno nie zagram. Już wcześniej w nie grałem, ale tam o raju się gubię.
Dawaj, dojedziesz, dojedziesz. Nie, nie dojedzie. Kiedy powiedziałam, że dojedziesz, chodziło mi o to, że pobiję tą strzałkę, czyli mój najlepszy wynik. <clears throat> No i kupujemy opony. <clears throat> Super opona, znaleźliśmy. Okej. Coś jeszcze mówią? Nie. Dobra, to jedziemy. Od razu szybciej. Chyba nawet tam są części złote w tej opon w tych oponach. Fajnie, ja lubię złoto. Lubię złotko. Super Bridge. No, ciągle mam jeszcze pięć strzałów. Hm. Koniec. Trochę lubiłam ten pierwszy pistolet, bo on wolno strzelał, ale ten, jak strzelił i był zombie za nim, to przebiło się przez niego i trafiło tego drugiego. Ale ten pistolet jest taki szybki, że on zabija tych dwóch zombie dwoma strzałami. Jeśli wiecie, o co chodzi. No cóż, jeśli chcecie wiedzieć więcej o moim życiu prywatnym, to niedawno w szkole mieliśmy siedem testów. A w styczniu będziemy się uczyć pierwszej pomocy. W styczniu nowym roku oczywiście. Czekajcie. Może i tam dojdę. Dolecę. Już pobiłem swój wynik na pewno. Dawaj, dawaj! Jest! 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 A więc wygląda na to, że to jest ostatni odcinek Earn to Die. Spoko. This is our chance to escape. <laughs> No. Uuu. Jeszcze jakiś challenge mode. No, czemu nie? Cool, na tym.
Cool. Tak mało forsy ja w życiu nie miałem. Wszystko, co kupuję, to najwięcej paliwa. Tylko mogę. Nie, nie mówcie, że nic więcej nie mogę. W ogóle to ja wiedziałem o tym challenge mode, ale nie wiedziałem, co się w nim robi. No, o raju, nie mówcie, że ja znowu muszę tam. Nie. Dobra. A więc to jest ostatni odcinek Earn to Die. Narka. I zaraz zacznę robić odcinek Earn to Die dwa tysiące dwanaście. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Oczywiście miłe komentarze, te złe zachowajcie dla siebie. I no, to chyba tyle. Narka.